Ile nas będzie kosztowało czasu i pieniędzy ładowanie telefonu w sposób bezprzewodowy? Na początku ten sam telefon rozładowany na maksa naładujemy przy pomocy ładowarki normalnej, przewodowej, a potem do tej samej ładowarki wepniemy ładowarkę bezprzewodową i sprawdzimy, jak to będzie kosztowało czasowo i finansowo. Technika pomiarowa będzie wyglądała tak, że mamy iPhone'a czternaście Pro absolutnie rozładowanego. Pierwszego dnia będziemy go ładowali przewodowo. Podpinamy do dość precyzyjnego urządzenia, które zbada nam, ile energii będzie potrzeba do naładowania na full takiego telefonu, no i oczywiście ile czasu. W drugim dniu również absolutnie do zera rozładowany telefon, ładowanie bezprzewodowe, odpalamy i znowu mierzymy, ile energii zużyjemy z sieci i ile czasu będzie na to potrzeba. Bez zbędnego, wiecie czego, przechodzę od razu do wyników. Ceny energii przyjęte w aktualnie obowiązującym roku, czyli dwudziestym trzecim. Taryfa do dwóch tysięcy zero siedemdziesiąt siedem grosza, to jest taka średnia dla naszego kraju. Cena w taryfie powyżej dwóch tysięcy złotych dwadzieścia siedem. Czas ładowania. Ładując ładowarką bezprzewodową tracimy trzydzieści trzy procent czasu, czyli trzydzieści minut. Jeśli chodzi o energię, również ładowanie bezprzewodowe jest bardziej energochłonne i na tej operacji tracimy dwadzieścia procent energii, czyli w formie ciepła jest ona do otoczenia oddawana, ale przeliczmy te dwadzieścia procent, ile to jest w skali naszego portfela, bo to jest kwestia istotna. Jak widzicie, jeśli chodzi o ładowanie bezprzewodowe i przewodowe, ta różnica nie jest zbyt wielka, bo jest poniżej jednego grosza. I teraz, żeby to tak nam uświadomić, jeżeli przez cały rok byśmy chcieli ładować przewodowo i bezprzewodowo, to również możemy sobie dla tych dwóch taryf, które mamy, wyliczyć następujące wyniki. Oszczędzamy złotówkę ładując w taryfie pierwszej, a oszczędzamy złoty sześćdziesiąt pięć ładując w taryfie drugiej. W skali jednostki nie są to duże wydatki, ale jeżeli policzymy na przykład w naszym kraju około trzydziestu milionów telefonów, to okazuje się, że firma energetyczna zarobi więcej o trzydzieści milionów złotych w momencie, kiedy będziemy ładowali telefon bezprzewodowo. Daj łapę w górę i subskrybuj, bo kolejne ciekawe testy w przygotowaniu.